Witam Państwa serdecznie. Chciałem podkreślić, że w Polsce związki zawodowe są potrzebne, szczególnie na poziomie zakładu pracy, dlatego że w każdym zakładzie pracy potrzebna jest, czy w wielu zakładach pracy jest potrzebna reprezentacja załogi. Ale czym innym są centrale związkowe, które żyją na koszt przedsiębiorstw, na koszt państwa, czego skrajnym przykładem było to, co się działo w ostatnim czasie, jeżeli chodzi o pana Piotra Dudę. Zauważmy, że związki zawodowe mają tak naprawdę rozpasane prawa, ale mówię o centralach związkowych. Kiedyś, kilka lat temu, była propozycja ustawy, która miała ograniczyć prawa związkowe. Polski parlament bał się tę ustawę przyjąć. Zauważmy, że związki zawodowe powinny być finansowane ze składek związkowców. Nie może być tak, że jedna osoba jest członkami kilku związków, bo to blokuje pracę normalnego zakładu pracy. To nie może być tak, że pomieszczenia związków zawodowych finansowane są przez, przez pracodawcę. Jeszcze raz, Polacy, macie prawo się zrzeszać, ale nie może być tak, że ładujemy pieniądze na centrale związkowe, które zupełnie oderwały się od rzeczywistości. Związki zawodowe na poziomie zakładu pracy, ich celem jest dogadanie się z pracodawcą. Jak ja widzę działalność pana Piotra Dudy, to ja tam nie widzę żadnego chęci dogadania się. To, na czym mu zależy, to to, że pokazać, że się nie zgadza. Z przerażeniem też wysłuchałem wystąpienia prezydenta Andrze- Andrzeja Dudy z kolei kilka, tygod- kilka dni temu, który mówił, że związki mają być ponad państwem. Czy mają być ponad państwem, tak jak to robi Piotr Duda? Ale przede wszystkim to, co wydaje mi się zasadnicze, to to, żeby związki zawodowe sprowadzić do, do reprezentacji ludzi pracy, a nie samego siebie. Centrale związkowe to jest klasa próżniacza. Centrale związkowe to jest klasa próżniacza, a szefem tej klasy próżniaczej niestety jest Piotr Duda. Ja nie mam nic przeciwko temu, żeby związki zawodowe się zrzeszyły, żeby wybrały sobie przedstawiciela, ale to niech będzie finansowane z ich składek, a nie ze składek pracodawców. Niech lokale wynajmują za własne pieniądze. Każdy z nas ma się prawo zrzeszyć. Państwo też może, jako dziennikarze możecie się zrzeszyć. Zresztą się zrzeszacie. Tak? Ale jakby sami finansujecie i lokal, i ludzi, którzy tam pracują. Nie ma nigdzie w tych zrzeszeniach, które zrzeszają się samoistnie, tego typu ekscesów, które wyczyniał ostatnio pan Piotr Duda, ale w ogóle centrale związkowe jako takie. To, co mnie najbardziej przeraża w Polsce, że są centrale związkowe nie reprezentują ludzi pracy, tylko siebie. Pracodawca, a nie związki powinny płacić wynagrodzenia swoim pracownikom. To nie pracodawca, a związki mają finansować wynajem lokali y, związkowych. Możliwość członkostwa tylko w jednej organizacji związkowej. Zbieranie składek przez związki, a nie przez pracodawców. To są proste, bardzo proste postulaty. Słuchajcie Państwo, to żadna rewolucja nie jest. Tylko trzeba chcieć.
Oprócz tej klasy próżniaczej, o której mówiłem, jeżeli chodzi o związki zawodowe, o centrale związkowe, jest druga klasa próżniacza, czyli polski Sejm. Boją się do, dotknąć związków zawodowych, bo związki zawodowe stały się de facto partiami politycznymi. Jeszcze raz, centrale związków zawodowych, nie związki zawodowe. Związki na poziomie zakładu pracy mają zupełnie inny cel niż tamci. Ja mogę Państwu powiedzieć, że jakiś czas temu spotkałem się ze związkami zawodowymi, to było dwa miesiące temu. Jeden z związkowców powiedział mi, że on zawsze, oni zawsze analizują sytuację pracodawcy, żeby zobaczyć, czy ich żądania są realne. Ja mówię, niech tam pan powie w telewizji. No tego nie mogę. Marzyłbym, żeby Piotr Duda czy pan Guz raz chociaż na jakiś czas sprawdzili, jaka jest, jakie są możliwości państwa, jakie są możliwości pracodawców i w zależności od tego konstruowali swoje poglądy. Piotr Duda nie jest reprezentantem ludzi pracy, jest reprezentantem centrali, która żyje na koszt nie tylko związków zawodowych, a pracodawców, ale tak naprawdę państwa. Dawno nie widziałem żadnego, żadnej propozycji, która byłaby składana przez szefostwo Związku Zawodowego Solidarność, która byłaby propaństwowa. Propaństwowa. Myślą tylko o sobie, a nie o nas. Nie o nas tu wszystkich razem zgromadzonych.
Mam pytanie o uchodźców. Jaki stosunek do tego, co się dzieje, ma Nowoczesna kropka P L?
Jeszcze Nowoczesna.
Nowoczesna.
Mogę tylko jeszcze poinformować, że zarejestrowaliśmy komitet wyborczy pod nazwą Nowoczesna Ryszarda Petru. Chodzi o to, żeby nazwa partii kojarzyła się z osobą lidera. Mówiłem wielokrotnie, jakie jest nasze stanowisko. Uchodźców z powodów humanitarnych powinniśmy przyjąć. Środki na to wyłożyć powinna Unia Europejska. My potrzebujemy know-how od innych krajów, szczególnie Niemiec, w jaki, jak, jak sensownie te, te osoby w Polsce, że tak powiem, przyjmować, żeby one miały też, nie były tylko w jednym miejscu, żeby nie tworzyć gett, czyli jednych obozów na uchodźców. Podkreślałem na to, że dygotanie pani premier i ten spotkanie Grupy Wyszehradzkiej bardzo źle zrobiło wizerunkowi Polski. Zobaczcie Państwo, że dzisiaj na naszych oczach Niemcy zmieniają swój wizerunek na kraj otwarty. Jakby starają się wymazać w ten sposób albo pokazać, że są zupełnie inni niż, niż w przeszłości. A Polska niestety, jako kraj Solidarności, tak a propos, jako kraj Solidarności wysyła sygnały, które niestety zbliżają nas do Węgier. Mam nadzieję, że w Polsce nigdzie nigdy nie, nie pokażą się takie obrazki jak na Węgrzech, czyli tej dziennikarki, która podcinała biegnących uchodźców. Aczkolwiek jak słyszę wypowiedzi niektórych prawicowych przedstawicieli partii politycznych i z przykrością słyszałem też wypowiedzi pana posła Gowina, no to to jest właśnie ten kierunek. Pan poseł Gowin mówi o tym, że będą zaraz wybuchy i dzieci będą ginęły. Szanowni Państwo, uchodźcy do nas się nie garną. Jakoś z tych Węgier do Polski nie uciekają. My nie jesteśmy atrakcyjnym krajem dla uchodźców, dlatego że wolą do Niemiec uciec, szczególnie że tam witają ich szeroko otwartymi ramionami. Natomiast z punktu widzenia humanitarnego musimy podzielić się z Unią Europejską uchodźcami, ale w sposób sensowny, czego nigdy wcześniej nie robiliśmy. Pamiętajmy też, że w przyszłości my możemy mieć taki problem, Odpukać, ale może za pół roku, za rok, za dwa, gdyby ten konflikt rosyjsko-ukraiński się rozwinął, być może u naszych granic stanie pół miliona ukraińskich uchodźców. My też ich nie przyjmiemy, nie będziemy w stanie. Ale na końcu chcę zwrócić uwagę, że o ile Europa jest w stanie dwieście tysięcy uchodźców przyjąć, trzy tysiące, no to już pięć milionów nie przyjmie. W związku z tym to już nie jest tylko kwestia europejska, to nie jest europejski problem, to jest globalny problem i to jest, oczekiwałbym większej zaangażowania Stanów Zjednoczonych. Nie tylko w rozwiązywaniu problemów uchodźców, ale w rozwiązywaniu problemu konfliktu zbrojnego, który powoduje, że uchodźcy pojawiają się u naszych granic. No są takie momenty, gdzie niezbędna być może będzie interwencja zbrojna. Ja nie chcę o to apelować w tym momencie, ale zwracam uwagę na to, że ten konflikt może trwać i trwać, a Europa nie jest w stanie przyjmować milionów uchodźców. Natomiast dzisiaj mamy kryzys i trzeba z tym kryzysem sobie poradzić. Źle się stało. Proszę przeczytać dzisiejszy The Economist. Piszą, że Europa chce przyjąć uchodźców przy sprzeciwie krajów Europy Środkowo-Wschodniej. Niestety Polska wpisała się w ten węgierski nurt i to moim zdaniem to był strategiczny błąd premier Kopacz. Mam świadomość tego, co proponuje PiS, jeszcze gorsze. A to bardzo źle, że tak zwane polskie elity parlamentarne, czyli rząd i główna partia opozycyjna, wykazują się brakiem solidarności europejskiej. Proszę Państwa, my osiem tysięcy możemy przyjąć i pamiętajmy, naprawdę oni nie marzą tutaj, żeby zostać ci uchodźcy. To nie jest ich kraj marzeń i snów, wolą do Niemiec. Bardzo serdecznie Państwu dziękujemy, życzymy miłego dnia.